Siema, cześć i czołem, to znowu ja, Daniel Handlarz. Po małym, krótkim spóźnieniu chciałbym podsumować styczeń jako miesiąc handlu samochodami. W końcu to ma być vlog handlowania, tak? Styczeń, jak każdy dobrze wie, nikt tego nie ukrywa, jest bardzo kiepskim miesiącem na handel samochodami i ogólnie w handlu. Ja w tym miesiącu sprzedałem zaledwie 4 auta. Dla porównania powiem, że w wcześniejszych miesiącach było to około 20 aut, 18, 24 samochody, z czego jeden i tak poszedł w cenie złomu. A więc zaczynamy. Pierwszy w tym roku samochód, który sprzedałem, to tak naprawdę przy okazji najnowszy samochód, który do tej pory miałem, czyli Opel Corsa D 2011 rok. Samochód sprawny, jeżdżący, jednak dosyć mocno poobijany i z dużym przebiegiem. Tam było chyba 430 tysięcy czy 460 tysięcy, coś takiego. I dlatego to nie był jakoś super atrakcyjny samochód dla klientów. Miałem jednego klienta, który chciał to na części, ale to tak jak wspomniałem, był zbytnio poobijany i jednak zrezygnował. Samochód drugi, Mercedes C-klasy, fajny w automacie. W sumie nawet nagrałem na tym filmik, który może być o tutaj. Fajnie się nie jeździło, automacik bardzo przyjemny, niestety też zardzewiały, dosyć mocno zardzewiały, jak to te C-klasy miały do siebie właśnie. Oraz trzecie, właśnie jak wspominałem, to dałem w cenie złomu, to Opel Corsa B. Tak naprawdę po prostu młode chłopaki kupili sobie, żeby go z***nąć. No bywa i tak. On sobie stał przez jakiś czas, chciałem go oddać na złom. Jakoś w międzyczasie oni się zgłosili i kupili. I czwarty, ostatni samochód to właśnie Vectra C, która z filmiku tutaj, która jest niestety dla mnie bardzo nieudanym samochodem. Niestety. No i to by było na tyle. Przez 29 dni kupiłem tylko właśnie tą najnowszą do tej pory Corsę D z 2011 roku. To tak naprawdę sprzedał mi mój sąsiad z działki obok oraz Mercedesa, którego też wcześniej pokazywałem. I było bardzo kiepsko, bardzo kiepsko. Gdyby nie to, że przez dwa ostatnie dni miesiąca, czyli 30 i 31 stycznia, kupiłem dwa kolejne samochody.
A więc kolejnego Mercedesa C-klasę, w którym właśnie w tej chwili siedzę, jako moje studio nagraniowe, oraz Astrę 1, Astrę F z filmiku tutaj za przysłowiową flaszkę, z czego się bardzo w sumie cieszę. No i można powiedzieć, że luty zaczął się już z kopytem, no ale to już będziemy widzieć na podsumowaniu lutego. Jeżeli chodzi o gratisy z samochodów, było bardzo skąpo. Zostało mi się w samochodach jedyny tam klucz 13 i 10 jeden raz oraz taka płyta z soundtrackiem. Styczeń był bardzo kiepski, naprawdę kiepski. I gdyby tak był każdy miesiąc, to na pewno o handlowaniu nie byłoby mowy. Ale jak jest tyle minusów, muszą być też i plusy. Dzięki Wam, moim widzom, powoli zbiera się oglądalność, subskrypcje rosną, łapki w górę również oraz, co najważniejsze, godziny oglądalności. Tak jak wspominałem w wcześniejszych filmikach, piszcie w komentarzach, o czym chcielibyście mieć następny filmik. Macie może jakiś temat, piszcie, a na pewno taki nagramy. Lub jeżeli wstydzicie się pisać w komentarzu, napiszcie do mnie na maila, który jest też podany w linku. No i tyle z podsumowania stycznia. Może wy też handlujecie. Napiszcie w komentarzach, jak wam poszedł styczeń. Może wam poszło lepiej. Może jakąś widzicie różnicę. Może coś ja źle zrobiłem. Piszcie w komentarzach, subskrybujcie mój kanał, stawiajcie łapki w górę i pa pa!